W dwa tysiące dwunastym roku oddano do użytku drogę łączącą Gryźliny i Amielnik. Jest to dotąd największa inwestycja w historii gminy. Projekt został dofinansowany z Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych, etap drugi, Bezpieczeństwo, Dostępność, Rozwój. Całkowita wartość inwestycji opiewała na kwotę niemal trzech milionów dwustu tysięcy złotych. W ramach inwestycji przebudowano niemal dwa kilometry drogi. Nawierzchnię wykonano z asfaltu, wybudowano chodniki, zjazdy do posesji, kanalizację deszczową. Drogę wyposażono w niezbędne oświetlenie, barierki ochronne, zatoczki, próg zwalniający oraz oznakowanie poziome i pionowe. Całkowity koszt zadania wyniósł blisko dwa i pół miliona złotych, z czego około milion to dofinansowanie, jakie udało się pozyskać z Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych, etap drugi, Bezpieczeństwo, Dostępność, Rozwój oraz z powiatu nowomiejskiego. W ramach inwestycji zaplanowana została budowa sieci kanalizacyjnej o długości około pięciu kilometrów. W pierwszym etapie, zakończonym w roku dwa tysiące czternastym, zbudowano tysiąc dwustumetrowy odcinek sieci. Mieszkańcy Pacułtowa wkrótce będą mieli możliwość przyłączenia się do pierwszej nitki kanalizacji. Pozostała część zostanie zrealizowana w roku bieżącym. Ponadto w zakresie zadania wykonano całość sieci wodociągowej o długości osiemset metrów, w tym spinkę łączącą wodociąg Pacułtowo i Tylice. Koszt całkowity projektu to ponad dwa miliony złotych. Na inwestycję gmina uzyskała dofinansowanie w wysokości miliona trzystu tysięcy złotych ze środków Unii Europejskiej w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Warmia i Mazury na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego.
dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku oddano do użytku drogę z Gwiździn do Krzemieniewa o długości tysiąc osiemset metrów. W ramach inwestycji położono nawierzchnię z betonu asfaltowego. Na odcinku stu pięćdziesięciu metrów wykonane zostały chodniki dla pieszych, zaś w obrębie skrzyżowania w Gwiździnach umieszczono lampy oświetleniowe. Koszt budowy wyniósł blisko dziewięćset osiemdziesiąt tysięcy złotych, z czego połowę pozyskano z Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych etap drugi Bezpieczeństwo, dostępność, rozwój. Ochotnicza Straż Pożarna w Bratianie w dwa tysiące czternastym roku otrzymała nowy wóz Mercedes-Benz. Jest to średni ratowniczo-gaśniczy pojazd z napędem na cztery koła typu G B A. Samochód posiadający kompleksowe niezbędne do służby wyposażenie został przekazany do użytku w październiku dwa tysiące czternastego roku. Całkowity koszt inwestycji to ponad sześćset czterdzieści tysięcy złotych, z czego ponad pięćset jedenaście tysięcy zostało dofinansowane w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Warmia i Mazury na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Gruntownej przebudowie zostały w Bratianie poddane ulica Osiedlowa oraz część ulicy Ogrodowej. Wymienione ulice zostały utwardzone z wykorzystaniem kostki Polbruk. Łączny koszt inwestycji to blisko czterysta czterdzieści dwa tysiące złotych. W ramach realizacji zadania dofinansowanego z Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych pod nazwą Budowa drogi gminnej Bratian-Kaczek oraz ulic osiedlowych w miejscowości Bratian etap pierwszy zostały dodatkowo przebudowane ulica Sportowa, ulica Krótka, część ulicy Grunwaldzkiej, ulica Kościelna oraz ulica Sosnowa.
W Jamielniku przy Zespole Szkół imienia Jana Pawła drugiego w dwa tysiące dwunastym roku zostało wykonane boisko do piłki ręcznej, siatkówki, tenisa i koszykówki z przedłużeniem o bieżnię. Dodatkowo został wydzielony zeskok skoczni w dal. Całkowita wartość projektu wyniosła ponad czterysta dwa tysiące złotych. Projekt współfinansowany był ze środków Unii Europejskiej w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego w wysokości ponad dwieście czterdzieści trzy tysiące złotych. W ramach realizowanego w dwa tysiące czternastym roku zadania w Nawrze przy ulicy Ustronie została zbudowana sieć kanalizacji sanitarnej z przyłączami oraz kanalizacja deszczowa. Ponadto rozpoczęto pracę nad budową drogi utwardzanej kostką betonową. W zeszłym roku wykonano siedemdziesięciopięciometrowy odcinek tejże drogi. Całkowity koszt inwestycji to ponad trzysta siedemdziesiąt sześć tysięcy złotych. W Gwiździnach w ciągu ostatnich czterech lat zbudowano sieć wodociągową o długości ponad siedmiu kilometrów. Całkowity koszt realizacji inwestycji to ponad pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Dodatkowo w dwa tysiące czternastym roku wkład niepieniężny do inwestycji w wysokości dwieście tysięcy złotych wniósł Zakład Usług Komunalnych w Mszanowie. W ramach zadania w dwa tysiące jedenastym roku przeprowadzono gruntowny remont wszystkich pomieszczeń świetlicy, głównej sali, kuchni, magazynów. Wybudowano między innymi nowe łazienki, zainstalowano szambo, wykonano nowe posadzki, wymieniono okna i drzwi, odmalowano ściany i sufit, zainstalowano klimatyzację, wykonano elewację zewnętrzną, utwardzono teren polbrukiem. Dodatkowo w dwa tysiące trzynastym i dwa tysiące czternastym roku zbudowano parking oraz ogrodzono obiekt. Całkowity koszt inwestycji to ponad trzysta tysięcy złotych, z czego ponad sto siedemdziesiąt sześć tysięcy udało się pozyskać ze środków Unii Europejskiej w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich i Rolnictwa na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego.
W Tylicach przebudowano drogę gminną gruntową od skrzyżowania z drogą wojewódzką numer pięćset trzydzieści osiem na odcinku trzystu osiemdziesięciu metrów. Wykonano nawierzchnię asfaltową, kanalizację deszczową, zjazdy, zatoki parkingowe wzdłuż cmentarza oraz drogę wewnętrzną od trasy wojewódzkiej do kościoła. Łączny koszt inwestycji to dwieście sześćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych, z czego osiemdziesiąt tysięcy złotych zostało dofinansowane z budżetu województwa z Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych. Na świetlicy w Nowym Dworze Bratiańskim dokonano szeregu prac poprawiających jakość użytkowania i estetykę obiektu. Wymieniono dach, wykonano nową instalację elektryczną, zmodernizowano instalację wodną i kanalizacyjną. Wydzielono mały aneks kuchenny oraz węzeł sanitarny, zmieniono sposób ogrzewania, zagospodarowano teren wokół świetlicy oraz wykonano szereg prac estetyczno-wykończeniowych. Łączny koszt remontu oscylował wokół dwustu dwudziestu dwóch tysięcy złotych, czego ponad sto czterdzieści cztery tysiące do dofinansowania uzyskane ze środków Unii Europejskiej w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich i Rolnictwa na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Inwestycja polegała na wykonaniu linii kablowej oświetlenia drogowego. Energooszczędne lampy oświetleniowe L E D pojawiły się w Gwiździnach, w Bratianie na ulicy Górnej i ulicy Cichej, w Mszanowie na ulicy Piaskowej i na ulicy Polnej z łącznikiem wzdłuż rzeki Drwęcy. Łączny koszt zadania wyniósł sto trzydzieści dwa tysiące złotych. W Chroślu zrealizowano prace polegające na przebudowie dwustudziesięciometrowego odcinka drogi wewnętrznej wraz z przebudową skrzyżowania i z odwodnieniem. Była to pierwsza pilotażowa inwestycja, gdzie do modernizacji drogi w miejsce mieszanki bitumicznej zastosowano odpowiednio przygotowaną mieszankę betonową. Koszt inwestycji to prawie sto trzydzieści sześć tysięcy złotych.
Jesienią dwa tysiące czternastego roku Radomno wzbogaciło się o nowy obiekt sportowy, nowoczesne trawiaste boisko sportowe, którego wyposażenie pozwala na grę w piłkę nożną, piłkę ręczną, tenisa ziemnego oraz siatkówkę. Zadanie obejmowało budowę nawierzchni boisk, ogrodzenia i instalację wyposażenia. Dodatkowo po lewej stronie boiska wzniesione zostały betonowe trybuny. Koszt inwestycji wyniósł siedemdziesiąt osiem tysięcy złotych, z czego trzydzieści siedem tysięcy to dofinansowanie, które gmina uzyskała z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Warmińsko-Mazurskiego w zakresie Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. W zakresie inwestycji została zbudowana utwardzona droga na odcinku siedemdziesięciu trzech metrów wiodąca do stadionu w Radomnie. Koszt inwestycji wyniósł ponad pięćdziesiąt osiem tysięcy złotych. Świetlica w Nawrzy, znajdująca się w budynku dawnej szkoły, figuruje w ewidencji zabytków województwa warmińsko-mazurskiego. Inwestycja objęła remont sali głównej świetlicy, pomieszczeń gospodarczych, sanitariatów i przyłączy kanalizacyjnych. Całkowity koszt zadania to ponad sześćdziesiąt siedem tysięcy złotych. Inwestycja została dofinansowana przez Urząd Marszałkowski Województwa Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego w wysokości dwudziestu ośmiu tysięcy złotych.